Witam w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Far Cry. Gra jest naprawdę ciekawa, ma ciekawą fabułę. Jest to dosyć starsza gra, ale mi to nie przeszkadza, grafika jest nawet ładna. I tak, więcej informacji o samej fabule gry znajdziecie w opisie filmu. Więc już nie przedłużając, zacznijmy nową grę. Niska. Start. Tak. Intro jest fajne, oglądajcie. No więc jak mówiłem, intro jest naprawdę ciekawe. No widzieliście tam te potwory. Nazywają się Trikeny i zostały stworzone przez niedokładnie tamtych najemników, bo tamci najemnicy, którzy tam strzelali, oni mieli tylko chronić te wszystkie badania. Ale nie będę tutaj wam zdradzał fabuły, bo chciałbym, żebyś, żebyście widzieli wszystko, jak to się dzieje i tak dalej. Ja grę już całą przeszedłem raz i jest naprawdę ciekawa. Warto w nią zagrać. Druga i trzecia część to już nie to samo, co pierwsza. Zaczyna się. Nasz główny bohater. No, grafika nie jest aż taka ciekawa, tak jak go było widać. Zobaczcie, no cóż, teraz sobie gramy, idziemy przez ten kanał.
No. No, szkielety. Tak, te bunkry wszystko nie zbudowali. Nie, tych bunkrów nie zbudowali ludzie, ci, co których widzieliśmy, tylko one są już z drugiej wojny światowej. Japończycy je zbudowali. Ja? No. O, o jest. Udało się. O, chwila, chwila. O, pokażę wam, jaka piękna rajska wyspa. Patrzcie. Kolejny trup. I widzicie jakieś napisy japońskie albo chińskie. O, w tej grze można zrobić obrót na drabinie trzysta sześćdziesiąt stopni nie spadając. Fajne to jest. Zaraz będzie filmik. No, grafika mogła was nie zachwycić, ale naprawdę jest ciekawa. Naprawdę jest to ciekawe. Naprawdę gra jest ciekawa. I dla samej fabuły gry naprawdę warto ją kupić. No tam, a tam, a tam jest tamten gościu. No i teraz będzie kolejny filmik. Który jest klawisz akcji? O. No, nie dokończył. I jeszcze wam powiem. Ja zamknę nas, a, a tam stoi. Chwila. Opcje wejdę. Opcje gry, opcje sterowania, do chodzenia. Chwila. Akcja, chwila, akcja. Akcja, chwila. Chwila. Użyj. Enter. Dobra. Dobra, już jestem. Bo potrzebuję. No, teraz mam pistolet, amunicja. I z góry wam że powiem. No.
Chwila, jeszcze to tylko coś sprawdzę. No już jestem. Teraz przeładujemy. I weźmiemy. I jeszcze tak wam powiem. Filmy będą maks dziesięciominutowe. Będę, będą maks dziesięciominutowe, ponieważ na tyle pozwala mi mój program do nagrywania bandicam. Kopter sobie lata. Nie wiem, strzelać się z nimi czy nie. Nie wiem, ja się z nimi zawsze strzelałem. A masz maczetę. Chwilę, będę ich powoli ściągać maczetą. Dobra. Maczetą! Macz... No i ściągnąłem ich. Pistolet. Świnki. Znowu pistolet. Ej, amunicja. O, jest amunicja. Teczka niepotrzebna. Ja nie sprinta. Ja, tutaj chyba gdzieś był kiedyś karabin, widziałem. Znowu maczety. Bierzemy. O. Tam chyba był karabin. No, wspaniale. No, tam jest ten... O. On zginie. Zabiję go. Dobra. I wam powiem, że już będzie koniec tego odcinka. Z powodu, że niedługo się zbliżamy się do dziesięciu minut. Więc mam nadzieję, że się dobrze oglądało do następnego odcinka. Bo gra zaciekawiło, to kupcie. Zachęcam.